Najstarszy i najukochańszy syn Denethora II, brat Faramira, członek drużyny Pierścienia i dowódca sił zbrojnych Gondoru. Silny i odważny wojownik, ale przede wszystkim oddany przyjaciel. Jak potoczyły się losy Boromira w Śródziemiu, kim był inspirowany i jak ostatecznie udało się to przenieść Peterowi Jacksonowi na wielki ekran. Posłuchajcie. Boromir urodził się na 5 lat przed swoim bratem Faramirem, czyli w 2978 roku trzeciej ery. Mimo różnicy wieku, bracia obdarzali się wielką miłością i w młodszych latach Boromir zawsze wstawiał się za Faramirem. Był synem Finduilas i Denethora, jednak gdy miał 10 lat, jego matka zmarła, a ojciec stał się surowy i ponury. Od młodości Boromir uwielbiał treningi walki, to też wyrósł później na wspaniałego wojownika. Nie poświęcał jednak całego czasu tylko na praktykę. Boromir musiał spędzić też wiele czasu w bibliotece, ponieważ musiał przyswoić obszerną wiedzę na temat historycznych bitew czy strategii. Jego zainteresowania przełożyły się także na jego rolę w królestwie. Był on dowódcą wojskowym Gondoru. Zakładam zatem, że podczas obsadzenia tego stanowiska nepotyzm grał raczej drugą rolę. W nocy z 19 na 20 czerwca 3018 roku, na chwilę przed atakiem Saurona na Osgiliath, bracia mieli wspólny sen. Początkowo przyśnił się on tylko Faramirowi, lecz z czasem powtarzał się, a wizja w końcu przeszła także na Boromira. W tym śnie widziałem, jak na wschodzie niebo się zamroczyło i rosła na nim burza, lecz na zachodzie jaśniało blade światło i z tamtej strony doszedł mnie głos, daleki, ale wyraźny, wołający. Znajdź miecz, co był złamany, Imladris kryją go jary, tam lepsza znajdzie się rada, niźli Morgulu czary. Tam też się znak ukaże, że bliska już jest godzina, lśni zguba Isildura, niziołek się nie ugina. Bracia nie rozumieli wiele z tych słów, postanowili więc zwrócić się po radę do swego ojca. Nim to jednak nastało, 20 czerwca Sauron niespodziewanie zaatakował Osgiliath i zmiótł stacjonujące na wschodnim brzegu oddziały Białego Miasta. Zdecydowała o tym nie tylko przewaga liczebna, ale też postać na czarnym koniu, która wzbudzała strach nawet w najmężniejszych wojownikach. Boromir dowodził wtedy wojskami i ostatecznie obronił ostatni most łączący miasto. Po przejściu niedobitków most został zniszczony, A Boromir, Faramir i dwóch innych wojowników przeżyło tylko dlatego, że rzucili się w pław. Jakiś czas później Denethor opowiedział im, że Imladris to ojczyzna półelfa Elronda i prawdopodobnie tam znajdą odpowiedzi na senną zagadkę. Faramir chciał już wyruszać na wyprawę, gdy to brzemię przejął na siebie Boromir. Starszy brat nie chciał narażać młodszego na wyprawę w nieznane, pełną niebezpieczeństw. Podróż zajęła mężczyźnie 110 dni. Przekroczył bramę Rohanu i udał się na północ wzdłuż zachodniego krańca Gór Mglistych. Droga północ-południe łącząca Fornost z Pelagirem była już zniszczona, co znacznie wydłużyło jego podróż. Nieopodal ruin miasta Tharbad przekroczył bród na Szarej Wodzie. Niestety podczas przeprawy przez ruiny mostu utracił swego wierzchowca i resztę drogi zmuszony był kontynuować pieszo. Po dotarciu do Rivendell uczestniczył w naradzie Elronda, w której przedstawiciele wielu ras omawiali aktualną sytuację. Boromir wyjaśnił Radzie swą podróż, wspominając zarówno o zagadce, która mu się przyśniła, jak i o wojskach nieprzyjaciela, które stale napierają na Gondor. Jasno jednak zadeklarował, że nie przybył do Imladris po wsparcie militarne, a jedynie radę. Podczas narady sprawa zagadki stała się natychmiast jasna. Aragorn przyniósł szczątki Narsila, a niziołek Frodo jedyny pierścień. Planem Boromira był powrót do Minas Tirith. Dołączył zatem do drużyny pierścienia, która w jego mniemaniu, by dotrzeć do Mordoru, niewątpliwie musiała przeprawić się przez Gondor. Boromir kontynuował swą podróż z drużyną. Przeszli wzdłuż gór poza Holin, zwany drzewiej przez elfy Eregionem, z zamiarem przejścia przez Caradhras. Boromir wtrącił wtedy uwagę, która w przyszłości miała uratować losy drużyny. Jeśli wolno, dodam jeszcze pewną radę, odezwał się Boromir. Urodziłem się w cieniu Białych Gór i wiem coś niecoś o wyprawach na takie wysokości. Nim zejdziemy po drugiej stronie na dół, spotkamy pewnie mróz, jeśli nie coś gorszego. Nie pomoże nam krycie się, jeśli wskutek tego uświerkniemy na śmierć. Jest tu trochę drzew i krzaków. Niech więc odchodząc stąd każdy weźmie na grzbiet wiązkę drzewek, ile zdoła unieść. I faktycznie ku niezadowoleniu Gandalfa rozpalili oni ognisko na górskim przesmyku, nie zważając na prawdopodobnych szpiegów nieprzyjaciela. Przerwa przy ognisku i łyk Miruworu, kordiału z Imladris porządnie ogrzał całą drużynę. Następnego ranka, gdy dalsza przeprawa przez Caradhras była już niemożliwa, Aragorn i Boromir wzięli hobbitów na barki i znieśli ich po górskim stoku. Czerwony Róg ich zwyciężył. Gdy Gandalf zaproponował ostateczne rozwiązanie, to jest przejście przez niebezpieczną kopalnię Morii, Boromir zaproponował inną ścieżkę.
Jeżeli nie możemy przejść tutaj górami, pomaszerujmy na południe aż do bramy Rohanu, gdzie mieszkają ludzie zaprzyjaźnieni z moim plemieniem i obierzmy ten szlak, którym ja szedłem do Rivendell. Albo też powędrujmy jeszcze dalej, przeprawmy się przez Isenę do Anfalas i Lebennin. W ten sposób wkroczymy do Gondoru przez jego nadmorskie prowincje. Pomysł ten został jednak szybko zdyskredytowany przez czarodzieja, który przypomniał o zdradzie Sarumana i niebezpieczeństwach czyhających teraz w regionach Isengardu i Iseny. Boromir zdał się na głosowanie drużyny i niechętnie ruszył ku wrotom Durina. Po dotarciu na miejsce, gdy Gandalf szczerze wyznał, iż jeszcze nie zna hasła do otwarcia drzwi, Boromir strasznie się oburzył. Sądził, że jeżeli czarodziej już raz przeprawił się przez Morię, to potrafi chociaż otworzyć do niej drzwi. Zdenerwowany nie wziął jednak pod uwagę, iż drzwi otwierają się na zewnątrz, to też Gandalf podróżujący od wschodniej części musiał je tylko lekko popchnąć, a nie otwierać hasłem. Boromir schylił się i cisnął w wodę wielkim kamieniem, który zmącił spokojną taflę. Gdy Gandalf wszedł do kopalni, z wody wyłoniła się macka i pochwyciła Froda. Chwilę później macek było już 20, a w powietrzu unosił się odrażający zapach. Na szczęście nikomu z drużyny nic się nie stało i pośpiesznie ukryli się w Morii. Wewnątrz kopalni, gdy Gandalf starał się wytłumaczyć, czym było to stworzenie, Boromir wyraził, zdawałoby się szeptem, swój niepochlebny komentarz do całej sytuacji. Ku jego nieszczęściu wszechogarniająca cisza i echo poniosły jego głos tak, że usłyszała go cała kompania. Po szybkiej reprymendzie czarodzieja ruszyli dalej. Gdy w komnacie Mazarbul wywiązała się walka, Boromir zaciekle bronił pozostałych członków drużyny. Zablokował zachodnie drzwi i gdy pierwszy przeciwnik pojawił się w zasięgu wzroku, rzucił się na niego. Niestety wyszczerbił wtedy swój miecz. Po krótkiej walce, gdy drużyna poczęła się już wycofywać, do komnaty wszedł ogromny przywódca orków i powalił Boromira na ziemię. Życie uratował mu wówczas Aragorn, rozpłatając głowę orka Andurilem. Drużyna pośpiesznie uciekła przez wschodnie drzwi ku mostowi Khazad-dûm. Zguba Durina zbliżała się do nich nieubłaganie. Dodatkowo horda orków przerzucała kamienne płyty przez ogień na wzór kładek. Boromir uniósł swój róg i zagrał. Rycerskie wezwanie zadźwięczało donośnie i niby krzyk dobyty z wielu piersi wzbiło się pod strop pieczary. Na mgnienie oka orkowie cofnęli się, a płomienny cień przystanął. Osłupienie nie trwało jednak długo i wkrótce Balrog stał tuż przed nimi. Gandalf stanął samotnie na moście, a gdy Aragorn i Boromir rzucili się, by wspomóc czarodzieja, ten rozbił most, uniemożliwiając przejście pomiotowi Morgotha i wraz z nim runął w otchłań.
Drużyna zbudzona z marazmu krzykiem Aragorna rzuciła się do ucieczki. Mimo iż żałoba drążyła serca pozostałych członków drużyny, Aragorn słusznie nalegał na jak najszybsze wznowienie podróży i udanie się do Lothlorien. Część drogi wraz z Boromirem nieśli rannego Sama i strudzonego Froda. Po dotarciu na skraj lasu Boromir poinformował pozostałych, iż te lasy nie cieszą się dobrą sławą w Gondorze. Podobno niewielu z tych, co tu weszli, wychodzi znów na świat. Chciał obrać inną drogę, choćby przez las mieczy. Aragorn jednak szybko uspokoił Gondorczyka i ten niechętnie ruszył dalej. Po dotarciu do domu Galadrieli i krótkiej rozmowie z panią lasu, cała drużyna doznała dziwnych snów. Sprawiały wrażenie, jakby ofiarowały im wybór między cierpieniem związanym z dalszą podróżą do Mordoru, a czymś, czego gorąco pożądają. Każdy w wyobraźni zobaczył jasno przedmiot swoich marzeń. Boromir zainteresował się bardzo, co takiego widział powiernik pierścienia, jednak swój sen chciał pozostawić w tajemnicy. Może to była tylko próba, może ona usiłowała przeniknąć nasze myśli dla jakichś własnych celów, ale miałbym ochotę nazwać to kuszeniem, jakby ofiarowała coś, czym rzekomo rozporządza. Nie trzeba was chyba zapewniać, że nie chciałem tego nawet słuchać. Mężowie z Minas Tirith dotrzymują słowa. Galadriela już wtedy wyczuwała, iż jakaś część Boromira pragnie pierścienia. Drużyna zbierała się już do wymarszu, gdy zostali zapytani o dalszy przebieg wyprawy. Syn Denethora ponownie zaproponował powrót wraz z nim do Gondoru, jednak członkowie drużyny nie mieli zamiaru mu towarzyszyć. Póki co ich los i tak połączony był wspólną przeprawą przez wielką rzekę Anduinę. To też wybrali się razem na spływ. Tuż przed odpłynięciem Boromirowi został wręczony pas ze złota jako pożegnalny dar od Galadrieli. Gondorski kapitan dzielił swą łódź z Merrym i Pippinem. Hobbici stali się wówczas podejrzliwi względem człowieka. Boromir pogrążył się w myślach, mamrotał sam do siebie, czasem podpływając bliżej Froda. Niziołki dostrzegły również dziwny błysk w jego oku, gdy łypał na powiernika. Po dotarciu do Sarn Gebir, co z Sindaru oznacza kamienne kolce, Boromir ponownie starał się przekonać drużynę do zawrócenia w stronę Gondoru, mimo iż dalsza droga nie została nadal ustalona. Frodo nie miał zamiaru udawać się do Minas Tirith, to też ruszyli dalej w dół rzeki. Dotarli wreszcie do wielkiego jeziora Nen Hitoel. Drużyna miała czas, by zdecydować o dalszych krokach. Frodo postanowił udać się na przechadzkę do lasu, a Boromir zamierzał mu towarzyszyć. Wywierał presję na hobbicie, by udał się z pierścieniem do Białego Miasta. Z każdym słowem pożądanie Boromira rosło. Boromir biegał po łące tam i siam, krzycząc coraz głośniej. Zdawało się, że niemal zapomniał o obecności Froda, rozprawiając o murach i orężu, o zbrojeniu wojsk, snuł plany wielkich sojuszów i chwalebnych zwycięstw, rozbijał w proch i pył Mordor. Widział siebie w glorii najmożniejszego z królów, dobrotliwego i mądrego władcy.
Był już gotów użyć siły, by odebrać pierścień Frodowi. Niziołek wsunął go jednak na palec i znikł. Boromir zdał sobie właśnie sprawę z tego, co uczynił. Począł szlochać i wzywać Froda z powrotem. Na nic jednak była jego desperacja, bo hobbit nie zamierzał do niego wrócić. Powróciwszy do pozostałych członków wyprawy, Boromir wyjawił tylko, że widział Froda ostatni raz jakieś pół godziny temu lub nawet godzinę. Wspomniał też, iż uniósł się gniewem, nie wdawając się tym samym w szczegóły. Cała kompania jakby w amoku rzuciła się na poszukiwania. Aragorn nakazał Boromirowi pilnowania Merego i Pipina. Gdy dotarł do hobbitów, ci byli już osaczeni przez orków. Rozprawił się z nimi prędko i rozpoczął ewakuację, jednak podczas odwrotu zostali zaatakowani ponownie przez przynajmniej 100 kolejnych nieprzyjaciół. Róg Gondoru rozbrzmiał ponownie. Co najmniej 20 padło z rąk mężnego wojownika. Walczył nawet będąc przebity strzałami. Nie zamierzał się poddawać. Najdzielniejszego nawet męża potrafi pokonać jedna strzała, a Boromira ugodziło wiele. Wojownik został pokonany, a hobbici porwani. Aragorn znalazł go na chwilę przed śmiercią. Wciąż trzymał swój teraz już strzaskany miecz. Tuż obok leżał przepołowiony róg. Na łożu śmierci wyznał prawdę o sytuacji z Frodem. Prosił Aragorna o wybaczenie i uratowanie jego kraju. Obieżyświat pokrzepił go po raz ostatni, przyrzekając, iż Minas Tirith nie zginie. Boromir uśmiechnął się tylko słabo. Aragorn, Legolas i Gimli złożyli jego ciało w jednej z łodzi. Na kolanach wojownika złożyli strzaskany miecz i pęknięty róg, a u stóp ułożyli bronie poległych z jego ręki wrogów. Legolas i Aragorn odśpiewali pożegnalną pieśń ku czci Boromira, podczas gdy łódź z jego ciałem odpływała w dal na Anduinę. 3 dni później Faramir, siedzący na brzegu Anduiny w Osgiliath, ujrzał łódź przepływającą tuż obok niego. Widział ciało swego brata ułożone na łodzi, ale nigdzie nie było śladów wielkiego rogu. Jakiś czas później przepołowiony róg został wyrzucony na brzeg, po czym dostarczono go do Denethora. Mówi się, iż łódź zawiodła ciało Boromira wprost do Wielkiego Morza. Boromir otrzymał swe imię po 11. namiestniku Gondoru, który żył w latach 2410-2489 trzeciej ery. Co ciekawe, jego ojciec nazywał się Denethor I. Zasłynął w wojnie z orkami z Minas Morgul. Odbił Osgiliath i Ithilien z rąk nieprzyjaciela, a jego osoba budziła strach nawet w samym Czarnoksiężniku z Angmaru. Podczas tej wojny został jednak dźgnięty ostrzem Morgulu i ból towarzyszył mu już do końca życia. Poza nim istniały jeszcze dwie postacie o imieniu Boromir. Pierwszy z nich to Boromir Najstarszy, syn Borona z domu Beora. Był pierwszym panem Ladros. Drugi natomiast lepiej znany jest jako Borlach. Był Easterlingiem, który wraz ze swoimi ludźmi wziął udział w Nirnaeth Arnoediad, bitwie nieprzeliczonych łez, pod banerem Medrosa.
W przeciwieństwie do ludu Ulfanga, pobratymcy Borlacha pozostali wierni elfom. W początkowych wersjach legendarium to on jako pierwszy nosił imię Boromir. Prawdopodobnie imię Boromir jest miksem Sindaru i Quenya i oznacza niezłomny klejnot. Wracając do tego właściwego Boromira, jego postać możemy znaleźć w grach takich jak Władca Pierścieni Drużyna Pierścienia, Bitwa o Śródziemie 1 i 2, Władca Pierścieni Podbój, czy też Władca Pierścieni Online i Lego Władca Pierścieni. W adaptacjach Petera Jacksona wcielił się w niego Sean Bean, aktor znany z umierania w różnych filmach. Na potrzeby adaptacji wprowadzono pewnego rodzaju rywalizację między Boromirem a Aragornem, co nie spodobało się części fanów. W animacji z 1978 roku Boromir przedstawiony był jako stereotypowy wiking. Głosu użyczył mu wtedy Michael Graham Cox. Wielu fanów doszukuje się podobieństw między Boromirem a Rolandem, bohaterem pieśni o Rolandzie, czyli najpopularniejszego francuskiego eposu rycerskiego. Obaj byli honorowymi wojownikami spokrewnionymi z wielkimi władcami. Podczas gdy Boromir był synem Denethora, Roland był siostrzeńcem Karola Wielkiego. Obaj nosili także wielkie rogi wojenne. By bronić swych sojuszników, stanęli do samobójczej walki przeciwko przeważającym siłom nieprzyjaciela. Podobnie jak Boromir, Roland zagrał na swym rogu, by wezwać posiłki, jednak te przybyły za późno. Umarli szlachetnie, a ich śmierć odbiła się na kolejnych wydarzeniach. Prawdopodobnie Boromir mógł wyjść cało ze starcia z orkami, gdyby posiadał ochronę tak dobrą, jak oferuje NordVPN. Dzięki NordVPN zadbacie o prywatność w internecie oraz będziecie mogli skorzystać z serwisów, które są niedostępne w waszym kraju. Z kodem GOTRI możecie uzyskać zniżkę. Link w opisie.